Cześć. To jest akwarium nic. No tak, dobrze słyszycie. Akwarium nic. Bo nic tu nie robię. Oprócz podmiany wody i karmienia ryb, wiadomo. Czasami przytnę jakąś roślinę. Ale ogólnie chodziło mi o to, żeby mieć akwarium nic. Bo ja najbardziej lubię robić nic. Jakoś tak mam, że najbardziej lubię robić nic. Najlepiej się czuję, jak robię nic. I o to chodziło. Nie pamiętam, jak było przy moim wcześniejszym akwarium, ale przy tym zbiorniku takie było założenie. Zaczęło się od tego, że nie poszedłem do sklepu akwarystycznego po baniak, po szafkę, tylko zamówiłem przez internet z wniesieniem do domu, zamontowaniem, ustawieniem, po to, żeby robić nic. No co, no tak mam. Później kupiłem dwa wory ziemi, rzuciłem na dno, żeby nie nawozić później, nie podawać CO2, czyli znowu, żeby robić nic. Wymyśliłem sobie jakieś tam rośliny. No nie wszystkie się udały, bo niektóre zaczęły się buntować i wymagały jakiejś tam troski, pielęgnacji, dodatkowego nawożenia. A przecież ja chciałem robić nic. No to zostałem przy tych roślinach, które też chcą robić nic. Chcą tylko rosnąć. No i rosną. Trochę mi się tutaj wyłamała ta Limnophila aromatica, ta na środku, bo jak widzicie, ona już jest przesadzona. Na początku rosła na pierwszym planie, teraz jest na trzecim. Ale tak naprawdę ona rośnie pięknie. No może nie jest tak idealna jak w sklepach sadzonki bezpośrednio z farm hodowlanych czy uprawowych, ale przy moim marnym oświetleniu, bo moje oświetlenie to też jest nic, według mnie rośnie pięknie i wygląda pięknie. Bardzo mi się podoba ta roślina. Ryby też są najprostsze, jakie się da, takie, przy których trzeba robić nic. No i jakoś tak to akwarium hula. Woda się wykrystalizowała sama. Nie używałem żadnych preparatów krystalizujących wodę.
Nie używałem żadnych specjalnych sposobów, żadnych, nie wiem, metod krystalizujących wodę. Spróbowałem kiedyś jakiś tam woreczek Purigenu, jakieś coś tam, ale to niewiele dawało. Po prostu z czasem woda się zrobiła ładna. Teraz jest trochę taka nie do końca ładna, bo chwilę temu była podmianka, więc to jest wszystko zmącone. Ale mimo wszystko nie ma co narzekać. Czyli słuchajcie, można prowadzić akwarium z założeniem, że chce się robić nic. Ja nie twierdzę, że jestem akwarystą. Nie twierdzę, że pozjadałem wszystkie rozumy. Ja mam po prostu akwarium. Takie, jak widzicie. Ładne, nieładne, rzecz gustu. Lubię robić nic, usiąść sobie przed tym akwarium i po prostu się gapić. Obserwować. Co się tam dzieje, jak ryby pływają. Dzisiaj okociły się gupiki. Nie wiem, ile przeżyje, nie wiem, czy w ogóle ktoś przeżyje, bo nie odłowiłem ich. Są w akwarium ogólnym. Może się uda, zobaczymy. Zbrojnikom się udało, przeżyło ponad 20 sztuk ostatnio, więc może jakiś gupik też się uchowa. Ale słuchajcie, jest mi tak dobrze z tym, żeby robić nic w akwarium. Żeby je po prostu mieć. Popatrzeć, podmienić wodę. Sama podmiana wody to nawet mi sprawia przyjemność. Przycięcie jakiejś tam roślinki, podmiana wody, nakarmienie tych ryb, jak one przypływają, tak właściwie chcą jeść z ręki wręcz. To wszystko jest fajne. Ale jak ja miałbym mieć jakiegoś high-techa z super roślinami, jakieś wymagające, nie wiadomo czego, nie wiadomo jak. Ja bym po nocach nie spał, czy te rośliny mają wystarczająco fosforu, azotu, jakiegoś żelaza, czy dwutlenek węgla jest podawany. Ludzie, przecież ja bym się nie wyspał. Ja bym nie mógł normalnie pracować, normalnie funkcjonować. A tak, to ja robię nic, a akwarium jest. Taki był cel. Może kiedyś się skuszę na coś innego, ale nie wiem sam. Ja chyba jestem ambitny inaczej.
Mnie się podoba takie akwarium, proste, nieudziwnione. Znaczy nie, no dobra, tamte też mi się podobają, ok. Ale biorąc pod uwagę, ile pracy trzeba włożyć w tamto akwarium, a ile pracy trzeba włożyć w to akwarium, to to podoba mi się bardziej. No dobra, idę na skróty, ale efekt, jaki uzyskuję, mnie zadowala. A wy, jak tam? Co lubicie robić? Też nic? Trzymajcie się, cześć.